Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promieni swej wrodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo.
Mówcie wyraźnie, co nam czynić trzeba, bo my nic nie pojmujemy, ledwo ze strachu żyjemy.
Gloria, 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 in excelsis Deo.
O, anioły piękne z nieba, mówcie, co nam czynić trzeba. Mówcie, co się stanie z nami i co będzie z owieczkami.
Dla was będzie pokój błogi, bo jesteście lud ubogi. Idźcie do Betlejem prosto, tam znajdziecie Matkę Boską i Józefa, i dziecinę. To jest ten, co zgładzi winy.
Baco, prowadź nas prosimy, bo my sami pobłądzimy i powiedzieć też coś trzeba temu paniczowi z nieba.
Jemu nie potrzeba gadki, bo on czyta myśli człeka. To nasz odkupiciel drogi, on na czyste serca czeka.
Jemu więc ma być cześć oddana, chodźmy do Betlejem witać tego Pana.
Dzieciątko najmilejsze, my, wierni pasterze, z miłością przybywamy, kłaniamy się szczerze. Bóg Ojciec nakazał pieczę nad stworzeniem, bydło kazał doglądać i uprawiać ziemię.
O jakie miłe dla nas są nakazy boskie! Pragniemy dziś obiecać o wspólny dom troskę.
Noc się już rozprasza na wysokim niebie. Spójrzcie, ktoś wierzy, by powitać Jezu Ciebie.
Trąby grają nad stajenką, widać możni goście jadą.
Na powitanie Bożej Dzieciny szli najpierw prości pasterze, potem mędrcy ze wschodu i dojrzeli oni Boga w żłobie. Trzeba mieć serce prostych pastuszków i radość wielkich monarchów, aby i dziś móc dostrzec Boga, zwłaszcza w drugim człowieku.
Panie Boże, stworzyłeś raz niebo i ziemię, wielką Twą wszechmocą i Twoim ramieniem. Wielbię Twe stworzenia, Twórco dzieł ogromnych, w darze więc przynoszę kadzidła dym wonny. Wdzięczni za Twą dobroć, za Twój akt stworzenia, wdzięczni za zbawienie i szansę odkupienia. Azja pokłon składa i pragnie obiecać szacunek dla stworzenia wśród narodów wzniecać.
O Stwórco krańców ziemi, Panie, wieczny Boże, Tyś sprawił, że po ziemi chodzi tyle stworzeń. Przyjmij, Królu stworzenia, mirrę, znak cierpienia. Wszak dziś się narodziłeś dla mego zbawienia. Afryka przyszła Tobie się, Jezu, pokłonić. Obiecuję Twojego stworzenia doglądać i chronić.
Dobroć Twa była wielka, stworzyłeś człowieka. Człowiek zgrzeszył, musiał na zbawienie czekać. Lecz miłość Twa sprawia, przyszło odkupienie. W tym dzieciątku człowieczym jest Boże zbawienie. Znałeś mnie zanim byłem w matki łonie. Stąd król Europy staje przed Tobą w pokłonie.